Hej, cześć, witajcie na moim kanale, z tej strony Mati Gaming. Zapraszam was już na 121 spotkanie z gry Portal 2 z serii Custom Map Singleplayer. Będziemy grać mapę All Things Physics V2, dokładnie tak. Oczywiście nie zapomnijcie o subskrypcji kanału z dzwoneczkiem, łapką w górę, oczywiście potem już 121 odcinkiem z gry Portal 2 z serii Custom Map Singleplayer. Bo idziemy po 1500 subskrypcji, dokładnie tak. Także rozpoczynamy jeszcze nasze 121 spotkanie z gry Portal 2 z serii Custom Map Singleplayer i życzę miłego oglądania. No to ruszamy, moi drodzy, testy, właśnie widzą do góry. No to ruszamy, moi drodzy. No mam 6. No ma 6. Albo trzeba stuknąć szybę, to też jest możliwość. Bo innego przejścia ja tu nie widzę. Właśnie o to chodziło, żeby stuknąć szybę. Tak ja myślałem. Dobra. Okej. Właśnie o co to chodzi. Mamy żel. Nie? Musimy się dostać do góry. Tylko ciekawe jak.
To nie wszystko. O to chodziło? Chyba tak. Innego przejścia to nie widzę, nie? To jest kolejny pokój testowy, drugi. Oho. Dobra. O. Się nic nie stało, że zabiła mi wieżyczka. No to po prostu mnie zabiła, nie? Tako chciałem otworzyć tak, żeby... Dobra. Znowu. Dobra. Nie wiem, o co chodzi, tylko trzeba dobrze pomyśleć. Czy ja dobrze myślę? Właśnie o to chodziło. Oj. O tak. O, to koniec tej mapy. No ciekawy ten pokój testowy. No ciekawe te dwa pokoje testowe.
No moi drodzy, to koniec tego już 121 spotkania z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer. Właśnie gra się mapę All Things Physics V2. Bardzo fajna mapa, składa się z dwóch pokoi testowych, dokładnie tak. Także do widzenia, do zobaczenia na koniec spotkania z gry Portal 2 z serii Custom Maps Singleplayer w 122. I trzymajcie się ciepło i papa. Dziękuję za oglądanie.
Here comes trouble, putting on a show. Like a domino, I fall. Another bottle, don't know what to say.